Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense, w kolejnym, słuchajcie, update'cie. Tym razem Rewards Update i mamy Playtime Rewards, Hourglass Speakermana, do tego Eternal Clock Titan, Daily Rewards oraz Toilet Man Exclusive. Dzisiaj, widzowie, przetestujemy sobie tego ekskluzywa. Chłop jest A O E i dosłownie ma sto dwadzieścia tysięcy obrażeń co sekundę i ja będę chciał, widzowie, D J-em zbić to niżej, żeby zobaczyć, jak on dużo potrafi bić. Tak później, co nie? Jakby na początku przetestujemy go samego i później dodamy D J-a, żeby zobaczyć, jak dużo można wyboostować jeszcze tą postać. Myślę, że to będzie spoko, tak po prostu do, no dodatkowa sprawa, nie? Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, widzowie, suba z dzwonem, bo już udało mi się Toiletmana tutaj zgarnąć, słuchajcie, on jest za Robuxy, za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć Robux. Prócz tego, jak tutaj widzicie, mamy bardzo dużo takich rewardsów za granie, także za granie, widzowie, tutaj możecie odbierać sobie, słuchajcie, takie skrzyneczki. Hourglass Speakerman, Eternal Clock Titan, w ogóle tutaj jest pokazany Daily Rewardsy i tutaj każdy dzień, no każde dziesięć dni zawiera jakie, jakąś nową postać i ten Toilet Man, który, słuchajcie, Toilet Man nie lubi toalet, dosłownie mega go wkurzają, rarg, <laughs> dosłownie tak jest napisane. I Skibidi, jakby bogowie Skibidi Toilet przemienili go właśnie w toaletę, dopóki nie rozwali jeden Jeden Skibidilion toilets, nie? Więc generalnie wtedy będzie dopiero normalny. Także on ich mega nienawidzi, więc mamy ziomka, który jest toaletą i nienawidzi toalet. Dosłownie. Mamy też Titan Meatballa buffa. Jest osiemnaście procent tańszy w ulepszanku. No okej. I Partner Launcher to już dla partnerów, widzowie. Myślę, że Drowerku będzie wam rzucał. Chodzi o to, że mogą wam partnerzy wyrzucać crate'y. Jak widzicie obok siebie partnera, to on może wyrzucić na podłogę, dosłownie, na ziemię crate'a i możecie go podnieść. To jest szalone, to jest fajne, także jakby Drowerku coś robił, to możecie sprawdzać. I słuchajcie, lecimy na kolejną tutaj, na kolejne testowanko, nie? Bo wydaje mi się, że to prze-, przetestujemy od razu, ale zanim to, to mam nowe, widzowie, Activity Crate'y. I tutaj mamy oczywiście je dostępne w, słuchajcie, już wam pokazuję, jak to wygląda. Mamy quesciki, co nie? Tutaj są questy, tutaj daily rewardsy i w tych daily rewardsach mamy ogólnie takie rzeczy jak gemy, coiny, właśnie ten kalendarz Speakerman, Stopwatch Cameraman i mamy też oczywiście Starfall T V Mana. I kolejny tutaj mamy napisane dwa razy Coin Boost, będzie naszym kolejnym tutaj, kolejną nagrodą, niespodzianką, prezentem. Aktualnie odebrałem sto coinów, także bardzo fajnie, powiem wam tak, nie dość, że mamy to, to jeszcze mamy to. I tutaj możemy dostać, e, naprawdę fajne rzeczy. Z tego co wiem, to chyba właśnie tego Activity Crate'a też, ale ja, widzowie, dostałem tutaj pięćdziesiąt coinów w Common Gifcie i pięć gemów. Także im dalej, im dłużej gracie, macie lepszy Uncommon Gift, później Rare Gift, Epic Gift i Sigma Gift. Pewnie w Sigma można dostać tego crate'a, wydaje mi się, że na pewno, no ale nie wiem dokładnie, bo jeszcze tego nie testowałem. Ale tak, otworzymy trzy Activity Crate'y. Co to takie wielkie było? Halo! Przecież to było ogromne.
Wiecie, jakby ogromne były, a to jest tylko Legendary, nie? Który ma dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć, a na zero jeden mamy, widzowie, tego, jak on miał? Zapomniałem, Eternal Clock Titana. Więc generalnie, no powiem wam, że ciekawa sprawa. Tego Hourglass Speakermana, jakie dziwne w ogóle obrażenia, dziesięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem kropka osiem i dwadzieścia range'a i co sekundę bije. I on podobno ma tak, że co jakiś czas się mega wścieka i jak mu dojdzie do zera czas w klepsydrze na głowie, no to wtedy uderza mega mocnym, po prostu niesamowitym atakiem. Także nie dziesięć tysięcy, nieco ponad, tylko naprawdę pewnie po sto tysięcy, jak nie więcej. Będziemy go testowali, ale widzowie, dzisiaj myślę, że na Toilet City, bo to jest taka fajna mapka, na której na spokojnie można wszystko przetestować. Przetestujemy sobie nowego Toiletmana, który jest ekskluzywem. Będziecie wiedzieli dzięki temu odcinkowi, czy warto po prostu zioma kupować, czy warto, nie wiem, zainwestować w kibel, widzowie, no mówiąc krótko po prostu. Czy warto kupić sobie kibelek? No, dowiemy się w tym odcinku. Ja też się dowiem, no, czy warto, znaczy, czy było warto go kupić w tym wypadku. Wy się dowiecie, czy warto go po prostu kupować i będziecie mieli z głowy takie, wiecie, podejmowanie tutaj decyzji. No, będziecie mieli łatwiej z decyzją, o, w ten sposób. Po prostu będzie łatwiejsza decyzja. Dajemy Nightmare'a, autoskipa, widzowie. I ciśniemy. Na początku oczywiście stawiam Green Laserka, no bo niestety nie zrobię zbyt wiele. Słuchajcie, mamy też dwa razy Coin Boost Weekend. Ja nawet nie wiedziałem, bo wiecie, teraz jestem na wyjeździe, dlatego nagrywam na wyjeździe ten odcinek. No ale ja generalnie ostatnio cały czas wam mówię, że <laughs> jestem na wyjeździe, ja wiem, no ale wiecie, tutaj no, no to trzeba troszkę pojeździć, dlatego tak no, niektóre rzeczy, wiadomo, update'y są na weekend, jak na weekend jadę, no to, to lipa, to muszę na laptopie, troszkę to zacina, mam nadzieję, że nie będzie widzowie problemu. Słuchajcie, Toilet Man, potężny, patrzcie, jakie ma gołe stópki ziomek w ogóle. To jest taki totalny toaleciarz, nie? No bo jakbyście weszli do kibla, jakbyście byli chłopem, no, no, no po prostu jesteście sobą, tak? O to chodzi. I wchodzicie do kibla, to jak wchodzicie? No na gołe stopy, nie? Po prostu, żeby was muskał, muskała ta woda piękna z kibla, nie? No bez kitu, naprawdę, <laughs> widzowie, to wygląda, to jest po prostu ziom, który wygląda giga cringe'owo, nie? To jest po prostu, no nie wiem, gołe stopy, jakieś gacie i mamy zioma, który jest toaletą. Dosłownie, w sensie samo Skibidi Toilet jest toaletą z głową człowieka, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy to bardziej pokazane dobitnie, bo no ziomek dosłownie ma jeszcze nogi, nie? To jest toaleta z nogami, dosłownie. Po prostu kiedy wasza toaleta, toaleta, słuchajcie, z Temu albo AliExpress zaczyna uciekać, nie? Nawet nie wiem, czy można na tym kupić toaletę. Pewnie by się też dało, może też by się znalazło. No, słyszałem, że ludzie mega dziwne rzeczy przeróżne kupują, także wiecie, no, no generalnie jest tego tam mega dużo i wydaje mi się czasami, że tam naprawdę można dostać wszystko, więc może nawet takiego toiletmana byśmy dostali. Bez kitu, normalnie. No ale w każdym razie, widzowie, jakbym miał sobie... Jakbym miał coś powiedzieć na jego temat tak od razu, to giga drogi ten ziomek, naprawdę. No bije co sekundę zawsze, więc jak już sprawdzimy, jak bije normalnie co sekundę, to dodamy D J-a, żeby troszkę, wiecie, podrasować tutaj rozgrywkę, żeby to bardziej było takie wow, bo naprawdę jak patrzę na to, no to mega wolniutko bije. Range'a ma dużego, obszarówka, no też mu duży plusik tutaj daje, bo wiecie, jednak obszarówka jest bardzo taka No myślę ceniona, nie? Jak mamy A O E albo splasha, no to naprawdę wtedy, albo piercing, nie, piercing jest lepszy. W ogóle muszę kiedyś zrobić takie zestawienie, jakie bonusy, czy tam jaki typ postaci, o, jaki typ postaci jest najlepszy w T T D. Bo wiadomo, farma jest farmą, jest potrzebna i tyle, ale na przykład czy piercing, czy splash, czy A O E, czy jednak bez żadnego, ale bardzo mocny, czyli pojedynczy, bardzo mocny atak w setkach tysięcy obrażeń. Co jest lepsze? Co jest lepsze, widzowie? To można sobie taki, myślę, że taki odcineczek jak wrócę do domu, to no jak najbardziej zrobię, bo serio tych postaci jest coraz więcej, coraz więcej i tak naprawdę giga dużo, nie? To już naprawdę tych postaci mamy mega dużo. Ja bym powiedział, że to jest tego pełno po prostu. Już chyba dobitnie to jakby tutaj przekazałem. I słuchajcie, potrzebujemy Toiletmana, bo za chwilę będzie problem. To jest jego moment. To jest moment, żeby kibel w gaciach dosłownie mocno pojechał ze Skibidi Toiletami. Okej, dodajemy go. No i widzowie, mamy ekskluzywa, który rzuca kiblami. Ej, ziomek rzuca z nogi kiblami. Co się dzieje w ogóle? To potężny typek, nie? osiem i pół tysiąca, czterdzieści pięć range'a, widzowie, co sekundę rzuca takim kibelkiem, a w tym bardziej białym okręgu, tutaj po środku, tak wiecie, tak bliżej siebie, bije obszarówką, która po prostu bije te osiem i pół chyba tak na sekundę, albo coś koło, no nie wiem, jakoś tak obszarówkę jakąś bije. Nie wiem dokładnie jaką, nie, nie potrafię tego zrozumieć aktualnie, czy to jest jakiś taki... Wiecie, że oni wchodzą w ten okrąg i dostają te ogromne obrażenia od razu? Nie, widzę, że dostają tak po... Chyba, słuchajcie, no nie wiem, tak po osiemset, coś takiego. No ciężko powiedzieć, bo zobaczcie, nie jest to na pewno osiem i pół tysiąca, ale osiem i pół na pewno jest tam, gdzie kiblem rzuca, czyli jak w jakiegoś zioma rzuca kiblem z nogi, no to tak, to jak najbardziej jest osiem i pół tysiąca, zaś w obszarówce to wygląda jeszcze inaczej, że, bo tu Green Laser mi psuje, wiecie, dlatego ja się mylę. Wydaje mi się, że w obszarówce jak one stoją dość długo, to on wtedy tak zgniata, widzieliście? Dosłownie robi taki, takie tąpnięcie nogą, nie rzuca już wtedy, tylko patrzcie, tak przytupie. Zobaczcie jego nogę, patrzcie jego nogę. Patrzcie to, cyk i tak na głowę bije. I wtedy obszarowo bije bardzo dużo w kilku, no wiadomo, w kilku naraz, bo obszarowo, ale to wtedy, kiedy tak tą nogą jakby tupnie, nie? Jakby tak przybije w ziemię, jakby chciał coś zgnieść, no to wtedy, znaczy no chce, <laughs> chce zgnieść na pewno, bo on chce zgnieść każdego skibidi toaletę, żeby po prostu wrócić do, do bycia normalnym. No potężna kara bogów, widzowie. Nie, nie wygrasz z tym, nie wygrasz z tym, to jest po prostu przepotężna kara. No niestety nic z tym ziomeczek raczej nie zrobi. Dodamy Green Laserowi kolejny poziom, wrzucimy Santę na kolejny poziom i myślę, że za chwilkę walniemy mu też jakiś upgrade, żeby miał te osiem i pół tysiąca więcej. pięć range'a, no to niedużo, ale zawsze, nie? No warto po prostu to ogarnąć.
Tylko tak myślę, czy od razu robić teraz, czy jednak ulepszać Santę, nie? Tak na maksa. No mógłbym niby na maksa ulepszać, bo daję sobie radę. Dobra, wiecie co? Ulepszmy kolejnego Santę i jak już będziemy mieli tutaj Mikołai zrobionych na maksa, no to wtedy polecimy w ulepszanie tego typa. Chyba, no bo jeżeli będzie gorzej, jeżeli będzie szło naprawdę bardzo średnio, to go ulepszę. Ewentualnie możemy go ulepszyć teraz. Wiecie co? Chyba to zrobię, bo jednak potrzebujemy większych obrażeń. Dobra, drugi poziom i gościu dalej, no po prostu kopie kibel. Dosłownie, wyrzuca kible, bije tutaj na blisko oczywiście kilku naraz, takim tąpnięciem. No i tak to aktualnie wygląda, czyli taki ekskluzyw, który na razie, czy jest jakiś mega potężny? Nie powiedziałbym. Jest naprawdę okej, jest dobry, ale zobaczymy dalej, bo na razie jeszcze nie jestem tak, wiecie, nie jestem przekonany i gdybym miał kupować go za Robuxy, gdybym miał go kupować za Robuxy, to chyba bym nie kupił, ale to na razie, nie? Zaraz zobaczymy, bo wiecie, ja tak oceniam, ale to trzeba wszystko zobaczyć. Trzeba na razie, patrzcie, mamy tą obszarówkę, będzie tąpnięcie, było i patrzcie, wszystkich naraz zdjął, nie? Jakby tym tupnie, tupnięciem, tąpnięciem albo tupnięciem, no jak kto woli, no to jak przywali, to naprawdę dużo ich spada z rowerka, nie? To jest mocne. Nie powiem, że on jest słaby, na pewno jest mocny, ale coś mi tutaj jeszcze brakuje. No poczekamy, zobaczymy kolejny poziom. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, lecimy dalej. Mamy siedemnaście tysięcy na kolejne ulepszenie. Uwaga, trzeci poziom Toiletmana. Dalej ma gołe stópki, nic nie zakłada. Jak widać, obszarówka działa i to mocno, bo jak zrobi to tupnięcie czy tam tąpnięcie, mówmy tupnięcie po prostu, będzie łatwiej. Także jak tupnie nóżką, no to wtedy mega dużo przywali. Jak chodzi o to strzelanie tego, no wiecie, takie kopanie kibla z nogi, no to wiadomo, dużo bije, bo sześćdziesiąt tysięcy widzowie co sekundę to naprawdę nie jest mało, to taki Flying Buzzsaw spada na hitka, nie? Tak samo ten Mutant Toilet, no też to wyglądało, jakby spadli wszyscy na hita, ale to dlatego, że zadziałała obszarówka, czyli obszarówka nie działa tak jak u T V-ków, że ciągle smaży, bo ja się przyzwyczaiłem do tego, mm, taki przyzwyczajony byłem, że zawsze ten telewizorek, wiecie, T V Mani często mieli A O E, czyli obszarowy atak, czyli te lat-, latareczki, no to wiecie, to jakby tak myślałem, no czemu on nie bije tak w tym okręgu tak cały czas, nie? Ale on tutaj bije, kiedy tupnie i to jak tupnie, to wtedy bardzo dużo zada, nie? Więc to jest taka różnica. No różne są obszarówki, ja się przyzwyczaiłem do tego, że ciągle T V, wiecie, no ten telewizor bije, nie? No i tak to wygląda. Dobra, sto dwadzieścia tysięcy, sześćdziesiąt range'a widzowie co sekundę. No powiem wam, że to wygląda naprawdę pięknie. Jeżeli oni nawet wejdą mi tutaj do tej obszarówy, to patrzcie, lecą, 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 on bije pojedyncze osoby, pojedyncze skibidi i jak nagle tupnie, uwaga, Czy tupnie, czy nie tupnie? No coś nie chce. Dobra, tupnął. Tego Giant Blind Toileta rozwalił od razu. To jest naprawdę duże osiągnięcie. W sensie naprawdę mocno, mocno przywala. On ma dużo H P, nie? To, to nie jest malutko, to jest naprawdę bardzo dużo. Także jak patrzę na tego Toiletmana, to tak widzowie, warto wydać robuxy, a jeszcze bardziej, zamiast robuxów wydajcie po prostu gemy, bo on nawet stanieje jeszcze jutro, pojutrze, wiadomo, no po update'cie tam odczekać dzień, dwa. No jak ktoś chce, to może dłużej, to jeszcze bardziej stanieje, no jak pojawią się nowe postacie, to już w ogóle, no ale ogólnie jak ktoś go chce w miarę teraz w tym czasie, no to powiem wam tak, ogólnie ziomeczka bardzo warto kupić, nie? Nawet nie mówię, że za robuxy, ale jak za gemy kupicie za te pięć tysięcy, no dzisiaj, ale zobaczymy jak później, może będzie po trzy tysiące, może po dwa i pół już spadnie. No w każdym razie patrzcie, mega dużo bije tym, tą, tą taką toaletką. Do, dodatkowo obszarówka jak zadziała, bo on to co jakiś czas rzuca, to naprawdę mocno przywali. I teraz sprawdzimy sobie, widzowie, D J-a, jak bardzo mu tutaj podwyższy te obrażenia i jak bardzo go naspiduje, nie? Jak mu da dużo speeda i jak bardzo go ulepszy. Także uwaga, ulepszamy dalej. Ok, zero dziewięć sto trzydzieści dwa tysiące. Teraz kolejne ulepszonko. O, jest jeden minus, jeżeli chodzi o Toiletmana. Nie potrafi obronić się przed stunem. To jest duży minus, no bo w tym wypadku długo będziemy, no, no będziemy często tracili, nie? Dobra, kolejny poziom, sto czterdzieści cztery tysiące. Ja nie mogę, dobra widzowie, ostatni poziom, sto pięćdziesiąt tysięcy, co zero siedemdziesiąt pięć. To jest tak naprawdę, jakbym miał tak sobie to policzyć, nie mówię, że dokładnie, ale coś koło dwustu dziesięciu tysięcy obrażeń, coś takiego. To jest naprawdę, widzowie, przepotężne i takie ponad dwieście tysięcy obrażeń na ekskluzywie, obszarowo jeszcze, tutaj w tym okręgu, a dodatkowo bardzo duży zasięg, sześćdziesiąt range'a, to jest całkiem dużo, nie? W sensie bardzo, bardzo dużo po prostu. Nie, że jakoś tak mega wow, niesamowicie, ale bardzo dużo. Więc tutaj bardzo ładnie to wygląda. Teraz możemy dodać sobie armię Toiletmanów. Dodatkowy plus kolejny dla niego jest taki, że można niemalże postawić jednego koło drugiego. Patrzcie, po prostu kibel, kibel pogania, nie? Kibel kiblem poganiany. No, no oni się mega tutaj, wiecie, nawet dotykają tymi kiblami, więc to <laughs> naprawdę mega dobrze działa. No ja w ogóle, no, no nie będę marudził, nie? Bo mega dobrze to działa, można bliziutko postawić ziomów, patrzcie, no, no dosłownie jak kumple, nie? Dosłownie jak kumple, także stawiacie sobie taką armię, jak macie D J-a, no to w ogóle jeszcze lepiej, a jak nie D J-a, to chociaż Clockwoman, bo Clockwoman ma minus dwadzieścia dwa procent cooldowny na, słuchajcie, właśnie, no na cooldowny, tak? Albo Titan Mogman i dookoła niego wtedy macie dwadzieścia procent więcej obrażeń od Titana Mogmana, także jeden duży Titan i dookoła Toilet Mani, nie? To nie mówię, że to musi być D J, absolutnie, ja D J-a sprawdzam dlatego, że chcę wymaksować daną postać, która wyszła jako nowa i jak ktoś kiedyś będzie chciał D J-a sobie ogarnąć i Toiletmana, no to wiecie, jak on będzie działał, nie? Żeby po prostu wam tutaj pokazać. To jest taka prezentacja potężna. No i oczywiście też zagraliśmy bez D J-a i powiem wam tak, no bez D J-a wiadomo, że gorzej, ale też szło dobrze.
też szło tak, że naprawdę no, to nie byłbym, wiecie, nie byłbym taki jakiś niezadowolony. Bardzo fajnie, bardzo spoko bił, bardzo spoko to działało. Aktualnie poczekałbym na koniec, zobaczył, jak to wyjdzie, tylko wiecie, wymaksuję ich tutaj, zobaczę, jak, dłu- jak dużą armię będę mógł zrobić. Dobrze, widzowie, może pięciu wymaksuję, ale więcej chyba się nie uda, bo generalnie oni są dość drodzy, nie powiem, że nie, no całkiem dużo trzeba wydać i tak no troszkę mi słabo poszło, bo za wolno te farmy robiłem, także no wiadomo, jak zawsze to samo, ale nie o to chodzi. Chodziło o to, żeby postawić jak, ich jak najwięcej, mamy ich jak najwięcej, mamy pięciu, także ja myślę, że i tak dużo, tym bardziej, że bez problemu wszystkie wave'y, wiecie, przeszedłem bez żadnego takiego, ale jakiegokolwiek problemu, więc patrzcie to, no jak przywalili chłopu szybko, nie? Więc mega szybki, mega dobry, bardzo, widzowie, potężny. Polecam, polecam tego Toiletmana. Warto go mieć, bo naprawdę bardzo ładnie bije. Jak jeszcze sobie zbierzecie taką grupkę tych ziomów, to dosłownie, no z D J-em to wiadomo, ale nawet bez niego, to bardzo ładnie obszarowo biją jeden, drugi, trzeci, czwarty. Jak przywali z obszarówki, to wiecie, wszystkie te postacie, co idą, dostają na łeb. Piękna, naprawdę dobra postać. No powiem wam, że jestem tutaj zadowolony. Zobaczymy w kolejnych odcinkach, co z tym Evil, nie Evil to Titanem, tylko no tym nowym Titanem, nie? Po prostu nowym Titanem z tego crate'a. Zobaczymy, jak to tam jeszcze wygląda. No i oczywiście, jak zawsze, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i suba, żeby być na bieżąco z odcinkami, żeby po prostu wszystko sobie ogarniać, wiedzieć i tak dalej. Mamy ready i co dostaniemy? pięćdziesiąt coinów i luck boost, okej. Spoko, naprawdę fajne nagrody. Powiem wam, że teraz się opłaca grać, bo dużo rzeczy dają. I to był, żebym jeszcze tutaj, wiecie, głupot nie gadał, Eternal Clock Titan. Dobra, to ja w ogóle jakiś Evil Titan, dobra, nieważne, widzowie, dzięki i siemano.